Miłej zabawy. Słuchaj, Michał.
Tak delikatnie lałem.
Michał.
A nie krowy?
No jesteśmy w tej chwili przed uroczystym wręczeniem nagród w poszczególnych klasach. Będą to okazjonalne puchary. Całość się kończy w zaprzyjaźnionej z nami stajni PATITAJ, gdzie oprócz wyjeżdżania koni, stajnia już powoli słynie z tego, że kończą się tu imprezy sportu motorowego. A jest to o tyle przyjemne, że oddział Łochowski Automobilklubu Bydgoskiego robi jedyną imprezę na szutrze w województwie kujawsko-pomorskim.
Ja mówię, nie znasz przepisów ruchu drogowego? Ja mówię, kto tu ma pierwszeństwo? Po główną jedzie. Ja mówię, tą główną.
Dzień dobry, nazywam się Jacek Czarnecki, startuję Fiatem Punto. Dzisiaj brałem udział w zawodach Łochowskie Szutry. Dzień ogólnie uważam za udany. Samochód się sprawdził, żadnych uszkodzeń nie stwierdziłem, więc do mety dojechał. A wyniki, no właśnie czekamy teraz na ogłoszenie wyników i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Dzień dobry, Patryk Ścieszyński. Startuję Oplem Astrą GSI, 2 litry pojemności. W dzisiejszym dniu warunki były trochę trudne, bo było bardzo sucho, miękko, kolejny się robiły. Konkurencja jak zwykle wymagająca. Oczekujemy na wyniki. Mamy nadzieję, że w miarę nam się udało przejazd drugi też zrobić. Więc myślę, że w klasyfikacji generalnej nie, ponieważ było przed nami Lancer Evo 9, więc będzie ciężko, ale w klasie w swojej myślę, że jak najbardziej udało się wygrać.
Klasa pierwsza, trzecie miejsce, numer zawodnika 17, Marek Czajkowski. Drugie miejsce w tej klasie.
Pierwsza klasa?
Mój znakomity faworyt, który wystartuje w Monte Carlo, ale za 5 lat. Jacek Czarnecki. I pierwsze miejsce w tej kategorii. Tu powinni grać zespół Queen. We are champion. A i jak będzie to dobrze, ale powiem, że jest to Łukasz Matusiak.
Dobrze. Ja bym prosił teraz 30 sekund dla fotoreporterów. Zdjęcia będą na Facebooku, w internecie, w telegazecie, wszędzie. Przechodzimy do klasy drugiej. Trzecie miejsce Michał Głogowski.
Ale jeszcze będę ja, spokojnie.
Autem z wypożyczalni.
Prosimy się wraz z samochodem, żebyśmy mogli skojarzyć. Drugie miejsce w tej kategorii mój pupil Karol Sieja. Jeden puchar podzielony na dwóch.
No ja to...
I pierwsze miejsce Patryk Krzyżyński. 30 sekund dla fotoreportera. Zdjęcia, strona Automobilklubu, internet, Facebook.
Będzie, będzie. Będzie, będzie.
Jak wiadomo, to już nie samochody, to pojazdy kosmiczne. Trzecie miejsce w tej kategorii zajął Wiktor Witkowski. Pamiętam przewodniczący Komisji Sportu Samochodowego AB. Drugie miejsce
Ale on nie dojechał.
Piotr Krygier. Przyrzekamy, że puchar będzie miał wręczony. I pierwsze miejsce
Wszystko w rodzinie.
Ty, pierwsze miejsce nie.
Mirosław Witkowski. Będzie tylko droższy po imprezie. 30 sekund dla fotoreportera. Trzecie miejsce zajął Mariusz Trojanowski.
Nie ma, ja Dla wszystkich.
Czekaj, bo tu jeszcze dwa są.
Drugie miejsce w tej klasyfikacji zajął Aleksander Świetlik.
Starczy na szkło ma. Teraz pierwsze.
Pojazd z numerem 10, kierowany przez Mariusza Trojanowskiego.
Proszę bardzo. Dobra.
Dziękuję bardzo. Nie będziemy.
A że złomu wygrał dzisiaj?
No ale czemu grają teraz? Karol Sieja!
Chodź tu, pilot!
Przystępuję do wyczytania zawodnika, który zajął drugie miejsce. A jest to Patryk Szyszyński.
Brawo!
No i generalnym zwycięzcą dzisiejszych zawodów, przypominam, druga runda mini KJS pod nazwą Łochowskie Szutry zajął Mirosław Witkowski.
Best of the best of the best.
420.
Proszę dużo zdjęć zrobić.
Zdążyli wszystkie?
Oficjalne podziękowanie ustaliliśmy, będzie na Facebooku. A ja osobiście z Michałem wam dzisiaj tu dziękujemy. Dziękuję również sędziom pod przewodnictwem Mileny Bartoszyńskiej, naszej przewodniczącej. Brawa dla niej. Chronometrażu.